Allen. Allen. Thank you. Substitution for Colorado in the 75th minute, leaving the game number 15, Juan Ramirez, entering the game number 17, Dylan Serna.
Jesteśmy niemalże na murawie meczu NYC FC Houston. Tutaj z piłką szaleje Boniek Garcia, Ricardo Clark, Garcia dośrodkowanie i piękna obrona Saundersa. I doping, third rail. Atmosfera jest bardzo fajna, pogoda jest super. Widzów, jak widać, też sporo. Na razie wynik remisowy, zasłużenie.
Ciekawe rzeczy dzieją się zarówno na trybunach, jak i na boisku. Third Rail śpiewa jedną ze swoich znanych przyśpiewek. No a Houston w dalszym ciągu atakuje. Jest stroną przeważającą. Josh Sanders kilkakrotnie był w opałach. Takie rzeczy, proszę Państwa, tylko na MLS po polsku. Hashtag MLSpl. Dośrodkowanie. Shea Facey. David Villa w tańcu z piłką. Papatomski.com ze stadionu Yankee Stadium wita i żegna Państwa Tomek Moczerniuk.
Sebastian Velasquez. Shelton for Velasquez, New York City.